Siemanko widzowie, jesteśmy na Street Parku w Krakowie. Dzisiaj będzie pierwszy turniej Banda Cup. Tutaj mamy pierwszych zawodników, jest Bartek Broda i Staś Filip.
Siema.
Tutaj mamy nasze podstawowe zasady, czyli jedna próba na zadanie, dwie próby na powtórzenie, jeden rebate na całą grę i ostatnia litera to są trzy próby. Resztę zasad przedstawiliśmy zawodnikom przed całą odprawą i nie musicie już ich teraz znać. I zaczynamy kamień, papier, nożyce, który zawodnik będzie zaczynał.
3, 4, 3, 4, 3, 4.
No, zaczyna Bartek Broda.
Dobra, moi drodzy, to jest prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz, jak mnie zobaczycie na tym turnieju, ze względu na to, że ja go nagrywam, a prowadzi go Jasiu. Ten turniej jest kontynuacją serii Master of Street i Park. I teraz te turnieje będą nazywały się Banda Cup i nie będą na moim kanale, tylko na kanale Bandy. Mega się jaramy, że możemy zrobić ten turniej. Z wiadomych przyczyn no nie mogliśmy, a ostatni odbył się w grudniu 2019 roku, czyli 2 lata temu. Więc po 2 latach wraca turniej streetowy, juniorski. Na Street Parku dziękujemy bardzo właścicielowi skateparku Street Park za umożliwienie nam organizacji tego eventu. Oczywiście pamiętajcie, żeby zasubować kanał Bandy, polubić ten film, bo będzie więcej turniejów i więcej gier. A teraz lecimy na skatepark, a na ekranie zaraz zobaczycie już tylko Jasia. Wszystkiego dobrego, miłego oglądania, strzałeczka.
Dobra, zaczynamy pierwszą grę, zaczyna Bartek Broda.
Zadaj whip frontboarda w dół A-frame'u.
Nie robię. Ja zadaję front 50 po płaskim do whip front flipa w dół.
Witam z powrotem i zadaję no w dół murka.
Nie robię znowu. No i zadaję bar front 50 heel.
Po obejrzeniu w slow-mo stwierdzam redo dla Stasia, ponieważ zahaczył kołem. Teraz wszystko ładnie, czysto, o to właśnie chodzi.
W dwie próby się zmieściłem.
Pięknie na stylu.
Jak jest piramida z tym railem, to zadaję front 50 po płaskim i front lip w dół na murku. Aj.
Nie ma.
Stasiu zadaje.
Frontside hangera do frontboarda do 2.7.
Niestety nie zrobił tego triku.
Nie, front 50 do dekady w dół murka.
Stasiu zadaje znów.
Ja zadaję to samo co wcześniej.
Nie ma.
Zadaję bar front lipa w dół A-frame'u.
O to chodzi, o to chodzi. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Bardzo się cieszę. Bartosz. Gratuluję.
Ej, wszystko mi siada, fajnie.
Stasiu ma do wykorzystania jeszcze jedną próbę. Powtórzył bardzo ładnie, o to chodzi.
Gdzie zadaję front 50 whip, front flip na rurze.
Ja jedną próbę spróbuję. Dobra, drugą lecę. Drugą lecę, no.
Stasiek wbił Bartkowi pierwszą literkę.
Mogę zadać gapa przez całą piramidę? To truje lecę.
Tak, może.
Nie robię, no cóż. I zadaję board, whip boarda po rurze płaskiej.
Myślę.
To dziwne.
Dzięki. Na flatowym murku takie combo. Ciężko to będzie powiedzieć, ale zadaję front feeble, fakie feeble, fakie smith, half cab smith, feeble truja.
Tak, zaliczam. Było trochę 2,7, ale było bardziej już pod trójkę, więc zaliczam.
Był taki front feeble, tylko że nie zlokował mi się trochę tył, ale niby był feeble, nie?
Tak. Tak, ale było. Zaliczam, zaliczam. Wow! Kolega tutaj jakieś nowe combo wytworzył.
Ale tak mi się w bani kręci teraz. Siema.
Front on side hangera do frontboarda do 2.7 na platowej rurze.
To co wcześniej.
Tak, to tak.
Nigdy w życiu tego nie zrobiłem.
Rebeja biorę. Rebeja biorę.
W zasadach było, jak dajemy rebeya, to nie dajemy sketchy readu, więc niestety nie mogę zaliczyć Bartkowi, a było sketchy, noga spadła, więc Bartek ma drugą literę, a Stasiu ma 3.
No. No i git. Dobra, znów chyba odpalamy jakiegoś nosa, co? Po płaskim murku zadaję Smith no sweep.
Board whip boarda.
Po całych staraniach Stasiu bardzo ładnie to wylądował.
O, stary.
Stasiu.
No nie, no ale spróbuję, co nie? Nie ma 3-3.
Ajajaj, niestety nie ma. 3-3.
Smith no sweep jeszcze raz.
W tym momencie zrobiło się gorąco, bo Stasiu wyrówna, w tym momencie wynik jest 3-3. Elegancko, elegancko.
Nie robię. No ja zadaję front 50 do front sugara na burze.
Bartosiowi się w tym momencie upiekło i ma szansę, żeby zadać mu kolejną literę.
Ej, dobra, 3 sweepa przez tego gapa, co 3 kilo ostatnio BG robiłem. 3 sweep.
Serio, to nie jest naprawdę krótkie, to jest naprawdę długi murek i żeby dolecieć tam, to naprawdę trzeba szybko jechać.
O kur... Znaczy kurczę.
<laughs> Kurczę.
Zdaję. Nie, nie, nie robię, nie, nie ma
Koniec?
No i mamy wynik 5-3.
opcji.
Zajebista gra, stary. Pokazaliśmy poziom.
Tak.
Z godzinę graliśmy, a myślałem, że to szybciej pójdzie.
Czekaj.
Dobra, z wynikiem 5-3 wygrywa Bartosz, bo w zaciętej walce jest dużo zwrotów akcji. Niestety Stasiu przegrywa, dostajesz od nas papierek i czapeczkę bandy. No i Bartosz przechodzi dalej. Życzymy powodzenia.